Bo na rynku oprócz tego się spotykają sprzedający z kupującymi, tutaj spotykali się mieszkańcy. To jest tak zwana, tak jak w Grecji agora, czyli miejsce spotkań wszystkich mieszkańców, tak samo i tutaj w rynku spotykali się wszyscy mieszkańcy. Dla nas rynek jest jeszcze podwójnie wyjątkowy, bo tutaj możemy zobaczyć pierwszy ratusz. W okresie średniowiecza w gotyku zbudowany ratusz. Zwróćcie Państwo uwagę, tak zwana wieża kramarska. To jest pozostałość dawnego średniowiecznego ratusza. Kiedy ratusz spłonął, a jako że mieszkańcy mieli bardzo duże ambicje, chcieli pokazać siłę ekonomiczną miasta, ponieważ tak jak mówiłem, miasto się bardzo dynamicznie rozwijało i stąd też postanowiono wybudować nowy ratusz, który będzie pokazywał siłę ekonomiczną. Stąd też właśnie w latach 40. powstaje właśnie ratusz, który tutaj widzimy przed nami, który bardzo ucierpiał podczas II wojny światowej. Po II wojnie światowej została przebudowana wieża, miała zupełnie inny hełm, jak tutaj widzimy, została przebudowana, ale portale zachowały się oryginalne i one tutaj pokazują tutaj kilka właśnie takich informacji. Na tym pierwszym portalu od lewej strony, tam
Tak.
Państwo mogą zobaczyć, jest tam herb Lubania, klucze, dwa złączone klucze i tam jest też napis w inskrypcji łacińskiej oznaczający: dziś żyjemy, jutro umieramy.
Nie, moim zdaniem nie.
To znaczy, pamiętajmy o tym, że dzisiaj może i żyjemy, ale wkrótce nadejdzie śmierć, ale też jest informacja do władz miasta, żeby pamiętali, że później, to też takie ostrzeżenie, to jest takie też przestroga. Dlaczego? Bo zawsze kiedyś tam burmistrz chodził i wchodziła Rada Miasta. I żeby burmistrz i Rada Miasta pamiętała, że wszelkie decyzje, które podejmują, to nie podejmują decyzje dla współczesnych tak naprawdę, tylko ich decyzje są wielopokoleniowe. I że tak naprawdę powinni nie tylko pamiętać o obecnych mieszkańcach, ale również o tych mieszkańcach, którzy kiedyś będą mieszkali. Że te decyzje